Cześć, siemano, z tej strony WebFilm i witam Was <coughs> przepraszam, w kolejnym odcinku z przeglądu tygodnia piłkarskiego. Przepraszam, że dzisiaj tak późno, ale po prostu wczoraj był długi dzień, ale nie zdążyłem po prostu nagrać, więc teraz przychodzę z treningu i nagrywam dla Was ten film. Widzicie go jakoś 18:30. Dla Waszej pewności już mówię, żaden z meczów się jeszcze nie rozpoczął, bo się dopiero o 20 rozpocznie. Ale co do jeszcze, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I oraz wpadajcie na mojego TikToka. Tylko zapraszam. Oprócz jeszcze dołączcie się do publiczności mojego drugiego kanału, czyli Web Champion Film 11. Link oczywiście będzie w opisie. Tymczasem przechodzimy do odcinka. Więc tak, w poniedziałek, czyli dzisiaj, odbędzie się jedyny mecz Kamerun-Komory. Dlaczego wybrałem ten mecz? No, po pierwsze Puchar Narodów Afryki, a po drugie z Komorami ostatnio był o Komorach. Było ostatnio głośno, bo ich reprezentacja straciła najważniejszego bramkarza, a reszta jest zakażonych. No i po prostu resztę macie teraz w materiale gościa, którego często oglądam, i tam będzie mówił więcej o dzisiejszym dniu. No ja tu tylko mecze przeglądam. Więc tak, jutro będzie tak. Odra Opole Chojniczanka, Hajduk Split Varazdin, Maribor Crvena Zvezda Belgrad i Dynamo Kijów Murcia. Oprócz tego Senegal zagra z Wyspami Zielonego Przylądka, Monachium 1800 600 Kaiserslautern, czyli tacy kiedyś potęga, dzisiaj jest słabszy klub. Rezerwy Freiburga zmierzą się z Turgutu Monachium. A w EFL Trophy Hartlepool Wigan Athletic, <laughs> przepraszam, Charlton Athletic, Wigan Athletic z rezerwami Arsenalu. W Championship QPR, Swansea, później Sutton, Harrogate i Wrexham Grimsby Town. W środę, szybko, w 2,5 minuty, Metalist Charkiw, Radomiak Radom, Podbeskidzie GKS Katowice, Armia Gdynia, Olimpia Grudziądz, Wisła Kraków Robotnicki, GKS Jastrzębie Ślęza Wrocław, GKS Katowice Ruch Radzionków, Górnik Zabrze Aleksandria, Rekord Bielsko-Biała Czechowice, w ogóle to polski klub, jakby co. Zagłębie Lubin Metalas i Union Berlin Aue, Chrobry Głogów Warta Gorzów, I Sparta Praga, Lokomotiv Moskwa. A później Wybrzeże Kości Słoniowej z Egiptem, Korona Kielce ze Skrą Częstochowa, Saarbrücken, Borussia Dortmund, rezerwy Borussii Dortmund, Lis zmierzy się z LR Vicenzą, czyli nowym klubem Łukasza Teodorczyka, jakby ktoś nie wiedział. I West Brom zmierzy się z Preston North End. W czwartek co nas czeka? Australia, Wietnam i Japonia, Chiny to są mecze kwalifikacje do Mistrzostw Świata w Katarze. Międzyklubowe, towarzyskie i tak tu niestety nie odbędzie się mecz Warta Poznań, Metalist Charkiw, ale odbędzie się mecz Górnik Łęczna, Novi Pazar, Raków Częstochowa, Zoria Ługańsk, Wisła Płock, Ludogorec, Stal Mielec, Makedonia, Górnik Łęczna, Prisztina, Arabia Saudyjska, Oman, Klub Brugge zmierzy się z Royal Union, czyli nowym klubem Kacpra Kozłowskiego po prostu. I Ekwador, Brazylia w eliminacjach Ameryki Południowej. Tak, Południowej. I w północnej centralnej też o Mistrzostwa Świata właśnie w grudniu. Jamajka, Meksyk i USA, Salwador. A na południowej Ameryce Chile, Argentyna, czyli również ciekawy mecz, żeby sobie obejrzeć. Chociaż nie wiem, czy dziś będzie, zwłaszcza że to będzie o 1:15, no to właśnie jeszcze. No, pozdrawiam tych, co nie śpią po nocach. I potem będzie Arka Gdynia, Odra Opole, Czeskie Budziejowice, Cracovia, Zagłębie Sosnowiec, Sandecja Nowy Sącz, Legia Warszawa, GKS Tychy. No to chyba jakiś taki klub należący troszkę do Legii. No ale chociaż ja tam nie będę się w polskich kibiców wtrącał tam niczym. CSKA Sofia, Dynamo Moskwa, Szachtar, Szachcior. No nieźle. Szachtar, Szachcior, okej. Freiburg z Würzburger Kickers i Huddersfield Stoke. I co nas czeka w weekend? Rezerwy Warszawy zmierzą się z rezerwami Wisły Płock. Rezerwy Sparty Pragi zmierzą się z Czeski Brod, GKS Bełchatów, Arka Gdynia, Widzew Łódź, KKS Kalisz, Górnik Zabrze, Podbeskidzie, Legia Warszawa, Radomiak Radom, czyli taki no mecz po prostu. Miedź Legnica, Lech Poznań, Rekord Bielsko-Biała, Pniówek 74, Pawłowice, Stomil Olsztyn, Legionowo, to Delsfez, nie wiem, co to tu robi, i Salzburg z Tirolem.
Wycombe z Milton Keynes, zaznaczę, bo Wycombe kojarzę trochę ten klub. Carlisle, Sutton, Exeter, Hartlepool, Skra Częstochowa, Stal, Stalowa Wola. Czy najdziwniejsza nazwa klubu. Pozdrawiam. I w niedzielę, czyli ostatni dzień, LR Vicenza, Alessandria. Dinamo, czyli oczywiście klub Teodorczyka. Dinamo Zagrzeb Rijeka, Lens Monaco, Kanada, USA w eliminacjach i ostatni mecz to FC Porto Maritimo. No i co? To chyba na tyle dzisiaj. Ja wam dziękuję za oglądanie. Przepraszam jeszcze raz, że tak późno. Staram się po prostu w niedzielę już robić te materiały, bo można już te mecze zobaczyć. No i co? My się widzimy za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!